Firma powstała w początkiem lat dwutysięcznych i yy, opierając się w początkowej fazie na podwykonawcach, dziś doprowadziliśmy do spółki, która jest jedną już z większych spółek i przedsiębiorstw produkujących w kraju. Ten rozwój to, to nasi sąsiedzi na dzisiaj, to przedstawiam też realność możliwości sprzedaży na, na taki system globalny, to, to, to jeszcze nie chciałbym się chwalić. Staramy się w tej chwili opanować naszych sąsiadów, czyli mamy rynki wschodnie, bezpośrednio sąsiadujące i w najbliższych czasie, jako też i prognoza rozwoju jeszcze w tym roku, to myślę Niemcy i Francja. Emisja akcji udała się bardzo dobrze. Ja uważam, że plan został zrealizowany powyżej stu procent, bo w zasadzie sprzedaż i cena akcji ustalona przez przedsiębiorstwo to widełki, w których zmieściliśmy się. Nastąpiła redukcja, choć niewysoka, natomiast redukcja nastąpiła. Sprzedaż i uzyskanie tych środków bardzo nam pomogło w, w zaplanowanym już wcześniej planie inwestycyjnym na lata dwa tysiące trzynaście czternaście. Plan inwestycyjny rozpoczął się wcześniej, kilka miesięcy wcześniej, bez względu na wynik emisyjny. Ten plan, rozpoczęliśmy realizację jego i on jest w tej chwili w takim gorącym momencie. Ja myślę, ten rok to blisko siedemdziesiąt, nawet do osiemdziesięciu procent z środków pozyskanych z emisji na giełdzie papierów wartościowych zostanie przeznaczony już w tym roku. Także bardzo intensywny i szybki plan realizacyjny, to wewnętrzny rozwój, taki organiczny rozwój przedsiębiorstwa, ściśle sprecyzowany plan inwestycyjny to rozbudowa magazynu wyrobów gotowych, zwiększenie mocy produkcyjnych, rozbudowa działu handlu oraz budowa i takiego działu badań i rozwoju, gdzie budujemy super nowoczesną, energooszczędną suszarnię do podsuszania ziarna zbóż na własnych terenach. I to jeszcze w tym roku będzie pracować, będzie, będziemy badać tego typu, tego typu inwestycje i w dwa tysiące czternastym chcemy już te nowe modele wprowadzać na, na rynek, nie tylko krajowy. Natomiast szanse i przyszłość na dzisiaj głównym tematem jest położenie nasze geograficzne, czyli dobry rozwój sektora rolniczego i tego rolno-przemysłowego. To jest bardzo ważne. Ceny utrzymujące się zbóż, ale to też dlatego, że zboża wykorzystywane są do otrzymywania biopaliw, biomasy, ale to nie tylko to. Dzisiaj mamy co najmniej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku bardzo duży wzrost ludności, przybywa nas około miliard ludzi w skali dziesięciu lat na świecie. To również przy polityce takiej globalnej i rozwoju globalnym bardzo pozytywnie wpływa na rozwój naszego sektora.
I najważniejszą cechą jest to, że coraz bardziej przy tej, przy tej całej produkcji, w wzmożonym systemie produkowania tych właśnie bioproduktów jest dbałość o jego jakość i łatwodostępność, możliwość transportowania, sprzedaży, przechowywania. To ma największy wpływ do tego, żeby móc grać tego typu towarem, którym się zajmują już nasi odbiorcy ostateczni, należy mieć tego typu sprzęt, który właśnie produkujemy, uruchamiamy i stosujemy. To są duże zakłady, które powstają po zbudowaniu. W zasadzie zajmujemy się od zupełnie małych, ale też do bardzo dużych obiektów. Takie duże obiekty to, tak przybliżając tu panie dyrektorze, to blisko ponad pół miliona połączeń śrubowych, czyli mamy pięćset tysięcy połączeń śrubowych na największym obiekcie. Taką statystykę też przeprowadziliśmy. I w zasadzie powstają to również zakłady przemysłowe do tego transportowania, podsuszania, przechowywania ziarna, wydawania. Tu, co mogę przedstawić, bardzo dużo takich systemów innowacyjnych wprowadzamy, czyli sterowanie komputerowe. W zasadzie jedna osoba podczas takiej, takiego procesu uruchamiania obiektu czy pracy przy nim jest w stanie przeprowadzić cały proces przy komputerze, zaprogramowując to i uzyskując taki efekt końcowy, możliwość przemagazynowania oraz sprzedaży samego tego produktu końcowego, czyli ziarna, ziarna zbóż i tych pozostałych. No, całą sztuką sprzedaży tego typu obiektów jest posiadanie bardzo wysokiej wiedzy również technicznej. W zasadzie klienci i sam ten produkt końcowy, czyli te wszystkie produkty roślinne, to jest w zasadzie nasz odbiorca ostateczny. Już też to specjalnie przedstawiłem w ten sposób, że sam ten produkt jest naszym odbiorcą ostatecznym, bo on jest tutaj najważniejszy. Klient potrafi wyprodukować, a w naszych rękach jest to, żeby zaproponować klientowi cały system, całe rozwiązanie technologii tego typu produktów, tak aby móc doprowadzić do w pełni sukcesu nie tylko tego klienta, natomiast do tego sukcesu, aby to, to ziarno było przechowywane w, w, optymalnym, w optymalnych warunkach, do tego, aby mogło być następnie pełnowartościowym produktem do dalszej sprzedaży. Stąd też jeszcze raz podkreślę, tutaj jest głęboka wiedza technologiczna i techniczna naszych sprzedawców i w zasadzie całego przedsiębiorstwa, gdzie to też nie ukrywam, że cały system innowacji, cały system technologii stanowi dla nas najważniejszy, yy, najważniejszy taki cel dalszego rozwoju i, i to ma największy wpływ do tego, aby móc dobrze i, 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 i efektywnie i dużo sprzedawać. Ja tak mocno w to się zaangażowałem, że w zasadzie w tej chwili w tym procesie inwestycyjnym badania i rozwoju to budujemy też dla siebie elewator, czyli dla przedsiębiorstwa, który oprócz tego badania będzie także przeprowadzał całe procesy tego podsuszania, przechowywania ziarna, tak żeby to nadal udoskonalać. To jest nowa dziedzina, to tak pan przedstawię, panie dyrektorze, to jest w zasadzie nowa dziedzina w, w sektorze w naszym rolniczym czy w naszym kraju, bo do dziewięćdziesiątego czwartego roku ta struktura zupełnie inaczej wyglądała, dopiero po dziewięćdziesiątym czwartym, a w zasadzie największe uderzenie i rozwój nie tylko nas, ale również i przedsiębiorców, naszych odbiorców ostatecznych, to po dwa tysiące czwartym wejście do Unii Europejskiej. Na dzisiaj dopłata do hektara, projekty unijne, tego rozwoju, tego sektora i tej dziedziny.
To, to gigantyczny wzrost. Ja bym nie określił, że to jest minimalny wzrost, natomiast to jest gigantyczny wzrost tego sektora. To, to, to do, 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 ostatnie lata to mamy bardzo duże uderzenie w kierunku biopaliwowym, biogazowym, to i oleje, i oleje dodatki do paliw, i, i bioetanole i tak dalej. To no, ja jestem w zasadzie szczęśliwym człowiekiem, że tak rozwinęliśmy przedsiębiorstwo w taką skalę i w tak krótkim czasie. To, wie pan, w dwutysięcznym roku wpadłem na pomysł, w dwa tysiące pierwszym powstała pierwsza suszarnia, a dzisiaj budujemy gigantyczne elewatory już na skalę taką europejską, także co więcej powiedzieć, że od zupełnie zera w dwutysięcznym roku dzisiaj do przedsiębiorstwa, które jest na giełdzie papierów wartościowych, uważam, że jest to wielki sukces. Do dzisiaj jest tak, że potrafię na kartce narysować maszynę, następnie przez cały dział konstrukcyjny przechodzi przez projektowy i w zasadzie po trzech, czterech miesiącach jest na produkcji, a za pół roku do roku wchodzi na rynek, rynek tego oczekuje, rynek chce od nas kupować, no to co więcej chcieć. Na dzisiaj czas jest naszym największym wrogiem. Kto robi to szybciej i kto inwestuje szybciej, kto wykonuje nowości i wprowadza je w rynek szybciej, to ten wygrywa. To też nie przedstawię tego inaczej, jak zaczynając, to przyglądałem się na targach rolniczych maszyn, maszynom konkurencyjnych firm i w ten sposób powstały te moje jakieś tam myśli. Na dzisiaj to oni przyjeżdżają na targi, już nawet zachodnie koncerny, i przyglądają się moim rozwiązaniom i czasami już nawet zaczepiam ich, że kopiują od nas rozwiązania, które my wprowadzamy. Także to, to jest też bardzo duży przeskok taki technologiczny. Uważam, że w Polakach drzemie bardzo duża siła, jeżeli chodzi o zdolności konstrukcyjne. Wiele wieżowców w Nowym Jorku stoi pod konstrukcjami polskich, polskich inżynierów. Ja uważam, że to wykorzystuję. To współpracujemy z Politechniką Wrocławską, Uniwersytetem Zielonogórskim, z sektorem budowy dróg i mostów. Także tu, tu siedzi cała siła, nie? W tym umyśle, nie? A później to w zasadzie tylko kupić maszyny i, i lecimy, nie?